Nie wiem.
Co oni?
Poczekaj.
<laughs> To i to ja stary helikopterem przewożą, rozkminiasz? Oj, take me with you! Take me with you! <laughs> Witajcie w GTA Online. Nie wiem, co tu się dzieje.
Czy ty lecisz w Tojtoju?
Nie, nie lecę w Tojtoju, ale złapali mój samochód i mnie gdzieś wiozą.
No. Nie, ja do ciebie.
Wyskakuję, uwaga. Okej, okej, okej.
A.
Halo, halo, nie! Wasted, ole. Ikea, okej.
<laughs> Dobra, w czwórkę gramy.
Cause my feelings, it's so right.
Jolo.
As we dance by the moonlight, can't you see? You're my delight. Kochani moi mili, bardzo hipsterski kolor. Confirm, continue.
Confirmed.
Jedziemy.
Dokładnie. Widać tutaj po moich pilotażu. 0 wygranych, 11 przegranych. <laughs>
Dobra, a więc pokażę wam, jak pilot Alien rozwala system. Bo słuchajcie, ja tutaj mam już dobrego skilla, wiem, jak latać, przynajmniej tak mi się wydaje. Moment, moment.
Wow, tym się całkowicie inaczej lata.
Tak, to jest, wiesz, wyższa szkoła jazdy już, znaczy...
Dużo, szczerze mówiąc, dużo lepiej mi się lata tym.
No bo jest mniej podsterowny, nie mam pojęcia, jak oni tak robią, może trzymają W cały czas, mam wrażenie.
Jak oni tak szybciutko do przodu wysunęli?
Dobra, jedziemy, ciskamy ostro, lepszy z nami jest, o! Cześć lepszy!
A, bo tutaj... Ej, słuchaj, bo ja nie wiedziałem, że wsadem się na prawo i na lewo się skręca, ja tylko numeryczną zawsze.
Okej. No to panie, tak się nie robi, zobaczcie.
<gasps> Odwołuję moje wszystkie słowa odnośnie złego latania w GTA.
Chciałem, wiesz, chciałem pokazać, o zobaczcie, jaki jestem the best. Słuchajcie, ten wyścig jest dość ciekawy, bo jeszcze tymi samolotami nie lataliśmy.
No i Mandzio się nauczył latać.
Dobrze, w końcu, bo ja latałem jetami.
No.
Kurde, skraszowało mi tak piękny odcinek. Tak piękny.
No.
No ale słuchajcie, to jest GTA 5, tutaj wszystko można podziwiać. Nawet jeśli graliście na konsoli, no to PC-towa wersja to jest po prostu miód dla oczu, no.
Jak dla mnie to po prostu tego. Konsola jest fajna, przyjemna i tak dalej, ale jeżeli chodzi o grafikę, to niech się nie wypowiadają, <laughs> nawet nie mają prawa.
Ale PC Master Race. Ale PC Master Race, wiadomo.
Jeżeli jakiś konsolowiec się kłóci z drugim konsolowcem na temat grafiki, to można stać obok i klaskać.
<laughs> Dokładnie. Nie no, co tu będziemy dużo gadać. Grafika jest przepiękna. Oczywiście ja latam tutaj na wszystko na ultra, na wszystko dosłownie na ultra.
Ja też chyba na ultra teraz latam, ponieważ ja nie Full HD, tylko właśnie sobie HD teraz odpaliłem.
Full HD. Mhm.
Ale się przyjemnie teraz lata z pierwszej osoby i tak dalej.
Zastanawiam się, czy was dogonię w ogóle dzisiaj. Nie wiem, chyba przegram to.
O! O!
Zbiegać.
O! Do góry! Do góry, do góry, do góry! Zdążyłeś? Nie zdążyłem do góry.
<laughs>
Muszę kółeczko zrobić takie o 360.
Serio?
Tak.
Oh god, dobra, ja tutaj...
Nie tędy, nie! Mój samolot opada na dół! <laughs>
<laughs> Dobra, Mandzio wyeliminowany, więc zająłem drugą pozycję. Dobrze, może uda mi się dogonić pierwszego. Nie wiem, kto jest pierwszy. Spójrzcie teraz na lewo, kochani, spójrzcie teraz na lewo, to rozmyte, kurczę.
Lepszy. Tak.
Nie, co ja będę tam mówił wam. Po prostu podziwiajcie grę, podziwiajcie grę.
Nie, grafika jest naprawdę super.
Jest niesamowita. A, przegrałem.
Wygrałeś?
No, drugie miejsce w sensie.
No, ja trzecie miejsce, no ale się nauczyłem się latać, to jest zawsze coś.
No. No pewnie.
Jezu, jakie turbulencje, masakra. No gdybym wtedy nie spieprzył, to wiesz.
Nie! Nie!
W ogóle różowy samolot, kto by chciał tym... Ej, chociaż w zasadzie Wizard też ma różowe.
Stary, nie zgadniesz, ale będziesz drugi. <laughs> O, ale zwaliłem.
Nie!
O.
O, dobra, bo do góry podleciałem zamiast do...